Cześć kochani, witamy serdecznie tutaj studio Dzikiego Radia, jedenastego grudnia, Tomasz Okrzesik, kłaniam się nisko, Tomasz Magi Okrzesik, a koło mnie D J Magi, kochani, legendarna postać na żywieckich dyskotekach, tutaj pierwszy D J na naszej Żywiecczyźnie. Witam cię serdecznie, Sławku.
Witam wszystkich.
Kochani, po tylu latach, słuchajcie, po tylu latach mam przyjemność gościć Sławka tutaj w studiu naszego Radia Powiatu Żywieckiego. Sławku, witam cię, witam cię serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że dotarłeś do nas, że mogę cię tutaj gościć, że możesz być razem ze mną tutaj w studiu naszego radia budowanego w powiecie żywieckim. Powiedz mi, czy u ciebie wszystko okej?
No, jak najbardziej.
Sławek jak zawsze pozytywnie, optym-, optymistycznie, kochani. No i słuchajcie, mam tutaj przygotowane pytania do Sławka. Polecimy od początku może. Sławeczku, pierwsze pytanie, skąd pseudonim D J Magi? Ja o sobie powiem już za moment, a powiedz mi, skąd u ciebie ten pseudonim, czy pamiętasz może?
No, to było przezwisko. Przezwali mnie od magika, od magii. Taki, to był skrót po prostu.
Aha, czyli generalnie Magi wzięło się od tego, że byłeś zawsze w czymś tam dobry, magicznie podchodziłeś do wielu rzeczy, czyli, czyli na tym pozostajemy, okej.
Tak, tak.
U mnie natomiast, moi drodzy, ta historia jest nieco dłuższa, już ją wyperswaduję tutaj, skoro Sławek jest ze mną na podcaście, nie omieszkam pominąć tego, że w wieku ośmiu lub dziewięciu lat trafiłem do Sławka do domu. Sławka wtedy nie było, pamiętam, była jego mama. I pytałem, były takie czasy, wiecie, że szło się do sąsiada nawet pożyczyć klucz do gazu. I byłem właśnie u Sławka pożyczyć klucz do gazu, była jego mama, Sławka nie było. I wzięła mnie do garażu, żeby zobaczyć tam u Sławka w narzędziach, czy ten klucz jest może, czy, czy będzie go w stanie pożyczyć. Wchodzę, słuchajcie, do garażu Sławka i jest napis Magi. Zabiło mnie.
Wielkie M.
Wielkie M, dokładnie. Zabiło mnie, słuchajcie, i krążyło to za mną przez długi okres czasu, aż w końcu, tak jak od małego w sumie też miałem styczność z muzyką, gdzieś chciałem z nią coś robić, nie za bardzo wiedziałem, jak się z tym obejść, może co tam można by stworzyć w życiu lub y, czym się zająć, żeby na niej zarabiać. Pamiętam to jak dzisiaj. Jechałem do podstawówki autobusem miejskim, siadł mój kolega Andrzej i rozmawialiśmy coś o Sławku właśnie, bo pamiętam, że naprawiał też Sławek z Andrzeja bratem samochód, jego B M K trójkę. Rozmawiamy, rozmawiamy, a w końcu Andrzej mówi tak, no macie sąsiada D J-a, nie? Ja tak słucham, mówię, a D J-a to znaczy? No Sławek jest D J-em, nie? Prowadzi dyskoteki w Żywcu. Kolejny strzał. Zabiło mnie. Na tym można zarabiać. Można robić to, co się kocha, można grać, kochani, prowadzić dyskoteki, być D J-em i zająć się tym w życiu. Mistrzostwo świata. Do czego dążę? Od razu skojarzyło mi się Magi. Magi, D J Magi, od razu mi to spasowało, wszystko super. I tak to leciało przez kilka latek, aż nie weszła, pamiętam, nasza klasa. I nasza klasa, słuchajcie, no jak to nasza klasa? Były imiona, nazwiska, patrzę, jest Sławek, fajnie, wszystko w porządku, a na Sławka profilu zdjęcie podpisane D J Magi.
Następny strzał w życiu, sobie myślę, jaki wstyd. Po prostu nie, ja nawet nie myślałem, że Sławek ma taki pseudonim jako D J, tylko pokojarzyłem to tak, że bardzo mi się spodobał ten napis właśnie u niego w garażu. Jako D J też sobie przybrałem ten pseudonim, aczkolwiek jeszcze wtedy nie grałem, bo to były lata takie gimnazjalne, podstawowe. Gdzieś tam zajmowałem się jakimiś setami na Virtual D J-u, powiedzmy, w domu. I po prostu tak oniemiałem, osłupiałem, jak zobaczyłem to zdjęcie, od razu był kontakt do Sławka, tam zapytanie, czy to nie jest problem, jeśli miałbym taki pseudonim, żeby nie myślał, że czasami gdzieś się pod niego podszywam, że takie rzeczy mają miejsce i t p i t d, ale Sławuś jak to Sławuś. Sławek zawsze optymistycznie, pozytywnie do świata. Powiedział mi oficjalnie, że on już nie prowadzi dyskotek, że jemu to nie przeszkadza, że wszystko jest ok i że mogę grać pod pseudonimem D J Magi. Tak więc oficjalnie na podcaście mówię wam, że ja jestem Magi przez dwa i, a Sławek jest Magi, ten oryginalny można powiedzieć. Niemniej jednak za zgodą, za zgodą Sławka właśnie dzisiaj jestem nadal pod pseudonimem Magi, ponieważ no z czystej dobroci powiedzmy Sławka i nie robienia z tego ani grama problemu, słuchajcie, nawet zagraliśmy jedną wspólną imprezę, yy, więcej, dwie lub trzy imprezy w Jagiellońskiej i było Magi i Magi, stare i młode pokolenie.
Nie jedną. Nie jedną, więcej.
To było takie przebicie tych pseudonimów, spromowanie tego wszystkiego, dlaczego tak jest, jak to wygląda, o co chodzi. To były dobre dyskoteki, Sławek, nie?
Dobra, dobra, pamiętam.
Było, było bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, coś już mamy wyjaśnione, lecimy tutaj dalej. E, powiedz mi, Sławku, a od jakiego momentu w życiu zapadła u ciebie decyzja, żeby, że będziesz D J-em, prezenterem? To przyszło nagle, czy planowałeś to?
Nie, to, to ja nie pamiętam czasów, od dawna, bardzo dawna.
Ty już, jak pamiętam, jak y, określał to mój znajomy z pracy, od podstawówki miałeś chyba trzynaście lat, to już prowadziłeś dyskoteki w szkołach, tak?
Od dziecka. Tak. Mhm. No.
Tak to właśnie było. No, też, też, też pamiętam to z takiego momentu, gdzie ludzie tak to opowiadają, bo ja jestem od Sławka trzynaście lat, słuchajcie, młodszy, tak więc nie mógłbym tego pamiętać dosłownie bywając na jego imprezach, ale dużo dobrej historii krąży właśnie na jego temat. Kolejne mam tutaj zapytanie do ciebie, Sławku, twój przebieg kariery klubowej. Jakie na twojej drodze w życiu stanęły kluby, puby? Czy to był tylko Żywiec, czy gdzieś dalej?
E, grałem po różnych klubach. Ogólnie. No, w Bielsku bodajże chyba najdalej. Ale tak, no to był pub i był Luz. To były dwie knajpy, gdzie byłem rezydentem.
Tutaj w Żywcu, tak?
W Żywcu, no.
Czyli Jagiellońska dwa A i Piłsudskiego cztery B.
cztery B.
Dokładnie, kochani, też kultowe miejsce już dzisiaj, trzeba to podkreślić. Sławek zaczynał dyskoteki, gdzie wcześniej w Żywcu chyba nie było niczego z dyskotekami poza pubem w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dobrze mówię? Czy było coś wcześniej?
Nie.
Nie kojarzę też właśnie. A jeszcze wcześniej, Sławku, bo tutaj właśnie wspominamy to, że jesteś pierwszym D J-em.
No, w Nowy Jork jeszcze był. New York disco.
Była też taka, tam gdzie jest teraz Merkury, dobrze kojarzę, nie?
Tam gdzie jest Merkury, no.
No właśnie. Słuchajcie, moi drodzy, i wspominamy też y, Sławka jako, jako pierwszego D J-a ze względu na to, że Sławek prowadził dyskoteki już w M C K u, dobrze też pamiętam, Sławku?
Tak. Mhm. M D, M D K się nazywał chyba.
Tak to było.
Miejski Dom, Dom Kultury.
Dokładnie. Dokładnie. I to był, Sławku, rok dziewięćdziesiąty piąty, szósty?
To był czwarty.
dziewięćdziesiąty czwarty. Wow, słuchajcie, także bez y, jakichkolwiek namysłów i, i nawet dyskusji mówimy tutaj właśnie, że Sławek jest pierwszym prezenterem D J-em. No tak jak Sławek też y, fajnie kiedyś podkreślił, ja też tak uważam, jesteśmy podobnego zdania, że D J to jest jednak ktoś, kto ma swoją muzykę, producent, Tiesto, A T B. My bardziej byliśmy tutaj prezenterami, aczkolwiek do DJingu nie było nam daleko ze względu na to, że miksowaliśmy tą muzykę na żywo, tak? Czyli, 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 czyli to wszystko było pochodne od tego.
No zgadza się. Zgadza się.
Kolejna tutaj, kolejne pytanie tutaj do Ciebie, Sławku, ode mnie to słynny klub stworzony w domu, u Ciebie w domu w podziemiach Lochy. Czy on nadal istnieje?
W piwnicy nie, nie jest.
Nie istnieje, już nie ma. Słuchajcie, ze Sławkiem mieliśmy przyjemność grać naprawdę nie jedną noc. Oczywiście nie pod rząd, ale, ale co jakiś tam czas się spotykaliśmy.
Mm.
Można powiedzieć, że u Sławka na domówce, ale gość miał klub w domu i to nie byle jaki klub muzyczny Lochy. Polecam, wpiszcie na YouTubie, jest dalej filmik na moim kanale. Oświetlenie na najwyższym poziomie, jaki może być, jeśli chodzi o dom. Naprawdę rewelacja, sterowniki, to wszystko, czego potrzeba nawet w profesjonalnym klubie, konsola.
Wszystko zrobione ręcznie.
Dokładnie, dokładnie. Wszystko zrobione też przez Sławka i to naprawdę, no jesteś magik, to, to, to trzeba określić. To jest po prostu Magi, słuchajcie. Słynny D J Magi tutaj na Żywcu. Moi drodzy, pędzimy dalej. Tutaj mamy jeszcze pytanie do Sławka. Sławku, czy muzyka nadal towarzyszy ci nieustannie w życiu, czy to już historia, która pozostanie na zawsze w sercu?
Nie, jak najbardziej. Towarzyszy całkowicie, cały czas.
Zawsze słuchasz jakichś nowości, remiksów i tak dalej. Cały czas.
No zawsze tak.
I
Przejmuje to mój syn i teraz on się tym też bardzo, bardzo lubi zajmować.
Twój syn Aleksander, tak?
Tak, ale
No proszę bardzo, czyli y, idzie to w genach, przeszło to na Alka.
mam nadzieję, że pójdzie dalej.
<laughs> Słuchajcie, no mając takiego tatę jak Sławek, to nawet byłoby, mm, byłby to chyba grzech, żeby nie kontynuować tak, tak fajnego mm, zawodu, jakim jest D J. Kolejna tutaj, y, kolejne pytanie do ciebie, Sławek, to ode mnie y, wokal radiowy. Czy był ćwiczony y, przez ciebie, czy mówisz po prostu naturalnie?
Był ćwiczony.
Był ćwiczony, mia-, miałeś ćwiczenie tego, tego, słuchajcie, Sławek jak odzywał się na dyskotekach, no to po prostu to było wiadomo, że to gra on.
Pewnie.
Wiadomo było, że to gra Kwiecień, nie było tak, że jakiś tam D J, tylko było, kochani, witamy serdecznie, ten głos, taka barwa D J-owa i to w tamtych latach, podkreślam, gdzie nie było kogo naśladować. Sławek sam ćwiczył, sam uczył się tego kunsztu i dlatego też y, mamy go tutaj w Żywcu, jako my, mówię muzycy, D J-e, za takiego ambasadora, powiedziałbym, żywieckich D J czy też dyskotek. Mam przyjemność dzisiaj gościć właśnie Sławka Kwietnia, kochani, w naszym studiu Dzikiego Radia. Sławku, a jeśli chodzi o słowa dobierane podczas zapowiadania yy, do mikrofonu, tak jak mam twojego seta jeszcze z luzu, gdzie tam już w tamtych czasach, gdzie był dwa tysiące drugi, trzeci rok, no nie było szans nawet na internet, na jakieś naśladowanie kogoś. Ty sam to wszystko brałeś z głowy, czy też ćwiczyłeś w domu już wcześniej takie?
Nie, to z głowy, z głowy.
Wszystko z głowy, po prostu mówiłeś naturalnie.
Przechodziło z głowy.
No słuchajcie, to jest naprawdę fenomenalne. Miałem przyjemność stać koło Sławka w dwa tysiące piętnastym roku za konsolą w Jagiellońskiej i jak mi się wydawało, słuchajcie, że coś potrafię, to wtedy okazało się, że naprawdę raczkuję. Stanął koło mnie Sławek Kwiecień, zagrał pierwszego seta i po prostu oniemiałem. Słuchajcie, szkoła sprzed dwudziestu lat, jeśli chodzi o mnie. Gościu, który grał przede mną kilkanaście lat i do dzisiaj potrafił zabłysnąć, do dzisiaj potrafił zrobić tak, że był pełny parkiet. To jest talent, słuchajcie, to jest talent, to jest Sławek Kwiecień, D J Magi. Kochani, e, następne pytanie do Sławka ode mnie. No i tutaj mam taką e, ciekawą, może nie zagadkę, ale taką, taką wstawkę, słuchajcie. Sławek miał e, Escorta. Escort może nie jest marką S-klasy jak Mercedes, natomiast audio w Sławka Escorcie było dobrane idealnie. Było stworzone po prostu pod ten samochód i słychać było go z kilometra. Sławku, jak to się stało, że to audio tak dobrze grało i czy ono było kupione, czy też zrobione przez ciebie własnoręcznie?
To było zrobione. To było zrobione za jakieś śmieszne pieniądze.
Wszystko było własnoręcznie przez ciebie stworzone.
No tak, to było dobrane do, dokładnie, żeby to, żeby to dobrze grało, żeby to mocno grało.
Pod, pod wymiar tej skrzyni tego, tego Escorta.
Tak, tak.
Pamiętam to jak dzisiaj. Ja miałem może dwanaście, trzynaście lat. Siedzę w domu, słuchajcie, gram na komputerze w strzelankę, no to wiadomo, że granaty lecą, C K M strzelają. Słucham, słucham, rozglądam się, coś, coś mi gdzieś gra. Ściągam słuchawki, Sławka słychać z ulicy w aucie. Pomyślcie sobie, jakie tam było uderzenie. To było niesamowite. Do dzisiaj wspominam to auto i to naprawdę z wielkim sentymentem. Moi drodzy, pędzimy dalej. Tutaj mamy jeszcze pytania do Sławka przygotowane, takie jak... Yy, czy w tamtym czasie, Sławku, o, to jest też dobre pytanie. Czy w tamtym czasie, kiedy ty grałeś, kiedy zaczynałeś, powiedzmy rok dziewięć osiem, no już nie zaczynałeś, już wtedy byłeś aktywny dość mocno na Żywiecczyźnie, czy w tamtym czasie dziewięć osiem do przekroju do dwa tysiące trzy, czy było sporo imprez takich poza klubami, mówię tutaj jak wesela, firmowe, okolicznościowe, czy ludzie po prostu rzadziej korzystali niż dzisiaj z tych usług D J-a?
Nie wiem, były, zdarzało się, ale bardzo rzadko. Przynajmniej, przynajmniej w moim przypadku.
Było mniej tych imprez prywatnych, raczej kluby, ty siedziałeś raczej w klubach, w pubach, tak?
No raczej tak, raczej chyba. No.
Eee, kochani, Sławek Kwiecień dzisiaj ze mną na audycji, na podcaście, w zasadzie pierwszym podcaście naszego e, radia, Dzikiego Radia z Powiatu Żywieckiego. Tomasz Magi Okrzesik, mam przyjemność gościć Sławka Magiego Kwietnia. To jest coś, o czym marzyłem, kochani. Kolejne marzenie w moim życiu zostało spełnione. Sławek, Sławek był moim gościem w radiu, w Dzikim Radiu. Dziękujemy serdecznie, Sławku. No i co? Teraz pogramy coś zapewne dla naszych słuchaczy, jak to w naszym radiu, Dzikim Radiu. Sławeczku, dziękuję pięknie, no i życzę Ci Żebyś skończył swój dom, tak? Sławek teraz kończy dom.
Mm, już skończę, no, będę się wprowadzał za niedługo.
No proszę bardzo, kochani, kolejna nowość u Sławka, nowy dom, nowy Sławek, nowe nadzieje. Życzymy wszystkiego dobrego tutaj oczywiście Sławkowi i jego małżonce. Pozdrawiamy Magdę, pozdrawiamy również jego syna Aleksandra. I kochani, pamiętajcie, śledźcie nasz fanpage dzikie radio kropka p l, a także naszą stronę dzikie radio kropka p l, gdzie możecie nas słuchać online. Zachęcam serdecznie, również możecie pobrać naszą aplikację i słuchać nas dwadzieścia cztery godziny na dobę. Cześć kochani, do usłyszenia.